Siemanko, dzisiaj sobie pogramy na trybie SKYGEN. I już zdobędziemy całą, mam nadzieję, zbroję taką żelazną. No i co? Nie przedłużając, wbijamy na... O kurde, to nie jest ten serwer. Wyloguj się. Nie. Ja to się wylogować. Dobra. Teraz przewijamy. I też nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły żadne filmy i o łapce w górę. Bo to mi da taką, wiecie, motywację, żeby nagrywać kolejne filmy i wiecie. To dla mnie jest bardzo ważne, bo wiem, co lubicie wtedy. Dobrze, nie przedłużając, chodźmy. Mam takiego seta. Gdyby ktoś nie wiedział, tutaj mamy taką tą broń na drugi poziom. Ej, ten Dream jest, co w tych odcinkach był. Bo nie wiem, czy wiecie, ale te odcinki są mega często wrzucane, bo te wszystkie odcinki z tego Sygrena, trybu, to wszystko było dzisiaj wrzucone. Akurat. Więc to było mega, wiecie, szybko wrzucone, bo to dosłownie jest chyba 9. film. I to te... Co ty mnie bijesz, Dream? Na szczęście on jest za bardzo wykokszony i nie może mnie bić. To pewnie dlatego, bo ma lepszą zbroję i pewnie zakazali coś takiego. Takie cheaty. No dobra, to nie są cheaty. Ale no, to nie jest mój serwer. No ja... Dobra. Wchodzimy. Idziemy. A właśnie, jak ma się VIPa, to... Ej, właśnie, jak ma się... Ej, a jak ma się Tika, znaczy MVP-a, znaczy śmieszka. A jak ma się VIPa, to co się dostaje? Znowu te jakieś dziwne rzeczy. Ja bym wolał seta dostać. Zamiast jakiś porąbaną... O! Rzecz. O kurde. Myślałem, że dosłownie we mnie wjeżdża. Mam nadzieję, że nikogo nie spotkam. Złego... Co? Na hita mnie zrobił? Jak to możliwe? Na hita? To jest za mocne. Powinno być zakazane. On jakieś cheaty używa. Sami widzieliście.
Co to było? Dosłownie. O, tu jeszcze jest? Dobra, nie mam na szczęście. Ale widzieliście to? To jest jakieś oszustwo. S, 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 S. Dobra. Pyk, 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 pyk. O! Nie! Dobra. Teraz już musi mi się udać, naprawdę. Skąd oni mają te elitry, no? Ja też chcę mieć elitry. A może z tego? A tak, oni... Elitra za tyle? Co? To jest... Dobra, w następnym odcinku ją zdobędziemy. W tym odcinku się zbroimy. Dobra, pyk. Wow, co to było? Prawie skinąłem. Ale dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Poza nauczyłem się parkura. S, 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 S. Na razie jest całkiem dobrze, jak na mnie. O! Dobra, jestem. Tutaj chyba za pierwszym razem padłem, ale teraz będę powoli. Więc nie padnę. O, jak dużo tych rzeczy. Wow! Dobra. To bierzemy to. Jak dużo tego jest. Dobra, to bierzemy. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Okej, jeszcze jest coś? Nie ma. Wow! Ile tu jest tego? Chodźmy tam. Tam może być jeszcze więcej. Właśnie na elytrach to bym tutaj sobie bez takiego spadania chamskiego. No dobra, nie chamskiego, bo to jest sama moja wina. Ale no cóż, to już mam poradzić, jak ja nie umiem skakać. Nie umiem parkurować. Okej. Już będziemy mogli teraz ulepszyć jedną część. Pyk. 20. A jak będziemy mieć 40, tam 8, 48, to będziemy mogli ulepszyć Będziemy mogli ulepszyć. Ja się ich boję, <laughs> więc dlatego. Dobra. Mamy 32. Właściwie tego. Czemu ja mam aż 32? Wcześniej tak się męczyłem. Teraz też będę się znowu tak męczyć. Hełm. Ja chcę to. O. I jeszcze to, to, to. Trzy rzeczy aż. A ja mam 11 tego. No to może nie być tak kolorowo. Dobra, bierzemy to. <laughs> Dobra, ale się jaram teraz tutaj tą grą, bo zaraz zdobędziemy właściwie już taki prawie najlepszy set. Tutaj. Ej, ale tutaj fajnie jest. Fajnie się tu gra. To ja już mam całkiem dobre ity. Teraz będę mieć żelazne ity. Okej. O ty, Dreamie. Dobra, a jak wpiszę na przykład P, F, P, znaczy P, F, F, V. No i ulepszaj to. Nie mam. Naprawdę? Dobra, to tam idźmy. Właśnie tak by mi się przydała ta elytra, bo ja cały czas tu spadam. Jak widzicie. Tam jest? Nie, tam akurat nie ma. Dobra. Idziemy. S, S. Jest luzik, jak na razie z tym parkurem. O! Dobra. Dobra. Już. Zaczekajcie tu. Zaczekajcie, ja odchodzę i za chwilę będę. Dobra. Zaczekajcie, ja już tutaj jestem.
Dobra, ja jestem. Przyniosłem się na biurko, bo tam mnie należąc tak bolały plecy. Dosłownie, że to była jakaś masakra. Myślałam, że zaraz zemdleję. Dobra, jeszcze kolejne trzeba. Czemu nie ma tak dużo, jak było wcześniej? To jest dziwne. Że, no w sumie nie jest dziwne, bo ja to cały czas zbieram. Szkoda, że na przykład już nie mogę mieć żelaka. Nie mogę już tworzyć. To jest smutne. Bierzemy tutaj. Bierzemy wszystko. I mam raz, dwa, trzy, prawie cztery. Tam jak zejdziemy, to będziemy mieli mieć już cztery takie staki. O. A na tą chwilę. Jak nie zaczną zabijać, to ja tu chyba nigdy tego nie... No weź to. O. Pyk. Jest, możemy ulepszyć co? Spodnie. <laughs> Na pewno to jest to? Na pewno. Mamy jeszcze tylko dwie rzeczy. Czyli cztery te takie. Czyli 48. Ja. Będziemy mogli odblokować żelazko. W ogóle te w koszu. 3. I teraz sobie wyrzucę te hełmy, bo po co mi? O! Przez przypadek tam coś zrobiło mi się dziwnego w kompie. Dobra. Pyk. Idziemy tam. Mam nadzieję, że nikt tam nie zajumał. Bo tam powinno być teraz już całkiem sporo. No nie jest sporo. Ktoś niedawno pewnie zajumał to wszystko. Ale kurczę, muszę wam przyznać, mega mi się podoba ten tryb. Pyk. Daj to, o.
No i już nie ulepszymy kolejnego. Ale bierzemy kolejne to. Bierzemy tutaj to. I co? Dobra. Pyk. No i niestety mamy tylko 9. Jak zabierzemy 10, to wtedy będziemy jeszcze potrzebowali tego. Jeszcze kolejnego tego. Kolejnych tych 24. Okej. Sobie poskaczę, bo czemu nie? Okej. Tutaj już ewidentnie nikt nie juma. O, kurde, gość na elytrze. Właśnie te goście na elytrze mnie stresu. Szkoda gadać, co ja odwaliłem. Tutaj zwykły blok trudnego setu, a ten zwykły blok wytrzymałego setu. Wytrzymałego. Tutaj no każdy jest zajęty. Co wy? Dobra. Jesteśmy. Przepraszam, że nic nie mówiłem. Co? Tutaj się skupiłem. Jak ja się skupiam, to zawsze mówię. O. Pyk, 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 pyk. O, jest dobrze. Dobra. Teraz obym nie zginął. O, tutaj jest dużo. Czemu ja tutaj nie przechodziłem w sumie? Ale tutaj na pewno ktoś zajmą, byłoby więcej. A pewnie, a może nic po prostu nie zajmował, tylko ja po prostu nie wiem. Dobra, mamy prawie cały ekwipunek. Więc to wymieniamy wszystko. Pyk, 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 pyk. Jeszcze 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No prawie 7 mamy. Dobra. Jeszcze potrzebujemy... No, potrzebujemy dwóch staków, bo mam 1 i 9. Pyk, pyk. No i idziemy tutaj. U.
<laughs> Dobra. No i bierzemy to wszystko. Pyk. I ostatnie jest. Teraz klata. Pyk. Dobra. 2, 2, 2. Teraz jeszcze to będzie. Myślałam, że to jest jakiś gracz. Tak coś spadało, spadało i myślałam, że to jest gracz. Że się tak porusza, że skacze. Dobra. Chodźmy tu. Pyk. S. Pyk. I jeszcze tylko 24 i przechodzimy na żelazo. Nie wiedziałam, że ten moment kiedyś nastąpi. <laughs> Uff, dobra. Bierzemy jeszcze. Pyk. Zwykłe. Pyk. Pyk. Kolejne. Mamy 6, to jeszcze potrzebujemy 18, z czego liczę. Pyk, pyk. I teraz idziemy. U. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Jest i tutaj teraz bierzemy to i już 11 mamy, no to 13 jeszcze tylko 13 jest! Jest! Udało się. Znaczy nie udało się jeszcze. A ja mówię już, udało się, więc... Ale na pewno się już teraz uda. Pyk. O, kolejne to. I to. Dobra. S. Pyk. S. Dobra. Teraz trzeba to wszystko wziąć. Mamy 14, jeszcze tylko 10. Naprawdę. Ej, tam będzie sporo.
Dobra, wow. A jednak nie było tak dużo. Ale raz, dwa, trzy, cztery. Jak potrzebuję 10, to pewnie nie wystarczy. 4, 5, 5,5 staka z tego całego było. Nie za dużo. Zbieramy wszystko tutaj. I bierzemy. Teraz. Dobra. Teraz już tam mamy 20, tylko jeszcze 4 i nam zabrakło. Więc musimy trochę sobie wziąć. Ok. Dobra, tylko jeszcze 3. 3 staki. Dobra. Bierzemy to i to. I mam 3 staki. Jest! 3 staki. O, o, o. Dobra. 1, 2. Ostatni jest. Buty. Zaraz się kurde okaże, że ja tak naprawdę nie mam całego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest! Wreszcie, no. Naprawdę. Zestresowałam się. O, dobra. Tutaj w ogóle nie ma NPC do tego. Musimy iść w takim razie dalej. O, czym jestem dalej, tym większe robię postępy. NPC. No ty dziadygo. Dobrze. Kończymy nasz filmik. Tak się prezentuje cały set. To więc papatki.